No, proszę Państwa, nie wytrzymałem i dzisiaj znowu pojechałem do pani po rybki. Tym razem dwadzieścia sztuk dla rodziców. Do, to piękne pawie oczka to będą. Widzę tutaj też samce takie ładne pływają. Będzie fajnie. I jakieś tigerki. Także szoruję do rodziców, żeby je wpuścić. No i wpuszczamy ryby. Tak się prezentują. Prawie same samice. Wolałem wziąć samice, co nie? I wpuszczamy.
O Jezu, ile jest.
Rybku.
Ile to jest?
Dobra. No ponad dwadzieścia. I tak to wygląda. Jakiś samczyk ładny wpadł. No tu kolejny. I samice. Coś mi ten filtr nie domaga. Ostatnio czyściłem i znowu muszę czyścić, kurde. Pewnie jutro znowu będę czyścił. Już tak byle jak na powietrze. No i dobra, trochę się gęściej zrobiło tymi rybkami. No zobaczcie, tutaj trochę wyrwałem lotosa tygrysiego zielonego i Ludwigia Super Red tutaj coraz bardziej zaplancowana jest. Coraz więcej akwarium zajmuje. A po prawej rożdżyca. No. I tyle, także, także fajnie jest. Nie trzeba psuć, trzeba poczekać, aż się rozmnożą.
O, ktoś przyjechał.
Dobra, dzięki za oglądanie i na razie. Cześć.